Siema, jesteśmy dzisiaj z Konradem Pondo, przedstawicielem Steel Spiders. Siema, Konrad.
Cześć chłopaki.
Wiadomo, może nastrój nie taki, jakbyś chciał. Mecz z Lost Cave Boys niestety do tyłu. Duża walka, bardzo duży powrót, bo w pewnym momencie było nawet piętnastoma, piętnastoma punktami.
piętnaście chyba, no.
Trzecia kwarta, świetna w waszym wykonaniu i już wtedy widać było taki zryw, że, że myślałem, że wrócicie i ten mecz będzie cały czas na styku. Był na styku ta końcówka, ale mimo wszystko zawsze było to pięć siedem punktów. Jak to oceniasz, Konrad? Czego zabrakło?
Znaczy, przede wszystkim szacun dla obu ekip, bo naprawdę wszyscy zostawili tutaj kawał serducha, potu, ja ledwo stoję tak naprawdę. I po pierwszej połowie, dziękuję, po pierwszej połowie rzeczywiście stwierdziliśmy, że nam totalnie nie wpada, ale tak jak mówię, pod słońce, pod wiatr i tam było pod górkę też. I siedliśmy na ławę, przegadaliśmy temat, spięliśmy tyłki i ruszyło. Zaczęło wpadać przede wszystkim. I ta trzecia kwarta naprawdę dała nam mocną wiarę w to, że możemy ten mecz wygrać. No niestety brakło, brakło nam trochę czego? Nie wiem. Celności przede wszystkim, więc plan na przyszły sezon to osobli-, osobliwe, nie? Rzuty, rzuty osobliwe na każdym treningu.
No, na potwierdzenie słów osiem na czterdzieści pięć za trzy. Dużo nietrafionych tych trójek, z osobistych dziesięć na dwadzieścia pięć, czterdzieści procent. Szczególnie w końcówce Jacek miał te osobiste, no i nie wpadały.
No nie musiałeś mi tego raz tego mówić, że zrobiło mi się jeszcze bardziej przykro. No ale no cóż, no pokazuje, że jeszcze mamy kawał roboty do zrobienia przed sobą i mam nadzieję, że nam się to uda zrobić w tym sezonie.
Powiedziałeś, że kawał roboty macie przed sobą, ale wydaje mi się, że też kawał roboty wykonaliście, awansując z poziomu Recreation na poziom Aspiration, awansując od razu do playoffów, półfinały. No i to też nie był spacerek tak naprawdę dla Lost Cave Boys, którzy jeszcze niedawno grali na poziomie Development. Jak oceniasz tak naprawdę całą tą waszą przygodę na poziomie Aspiration w tym sezonie?
Znaczy cieszę się, że chłopaków trochę zagięliśmy, bo naprawdę słyszałem, że mają już nerwówkę i cały czas było skupmy się, skupmy się, odjeżdżają nam, odjeżdżają, właściwie dojeżdżają nas, więc to fajnie, fajnie, że nam się to udało i oni poczuli też, że nie jesteśmy jakąś tam drużyną z ligi, ligi niżej, tylko jest z kim walczyć. Natomiast ten sezon uważam za bardzo udany, bardzo fajna atmosfera w drużynie, bez jakichś spin. Do tej pory wydawało mi się, że byliśmy drużyną taką, która dużo przeklina, dużo ma w sobie agresji, gdzieś ten terror też się gdzieś tam pojawia, jakby nie patrzeć. Natomiast ten sezon zagraliśmy, wydaje mi się, bardzo spokojnie, rodzinnie przede wszystkim, bo całe rodziny przychodzą na nasze mecze i to też daje taką fajną rodzinną atmosferę, też się spotykamy po meczach i to jest paczka fajnych przyjaciół, którzy przede wszystkim lubią koszykówkę, a koszykówka to też nasze życie, nie?
Jak się czułeś jako Mikołaj w zeszły... Dwa tygodnie temu to było? Dwa tygodnie temu udało się złapać na wideo?
Tutaj Ząg, bo to nie ja byłem Mikołajem.
Nie ty byłeś Mikołaj?
Nie byłem, ja się spóźniłem na mecz w ogóle, <laughs> bo stałem w korku, bo był przejazd motocyklowych Mikołajów. Stałem w korku i się przy, po prostu przebierałem się na hali, więc nie wiem, kto był Mikołajem, powiem szczerze. Widziałem filmik, ale nie wiem, kto był Mikołajem.
E, Bo właśnie to nawiązuje do tej rodzinnej atmosfery, którą ty powiedziałeś. Cały czas słychać z trybun pająki, pająki, pająki. Tak. Widać, że dzieciaki tutaj szaleją, biegają, no i są całym sobą za wami. Tak naprawdę to na pewno musi was uskrzydlać.
No to jest świetna sprawa i słyszymy cały czas pająki, pająki i niestety czasami sędzia Kalosz, więc trochę musimy jednak utemperować ten mały terror, yy, ale no fajne, to jest fajne naprawdę, kiedy masz dla kogo grać i słyszysz potem tato dobry mecz.
Na tym chyba warto skończyć.
Tak jest. Dzięki.
Dzięki.